Witajcie, moi drodzy. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo gorąco w ten niezwykle zimny dzień. Wieje silny wiatr, dlatego schowałam się tutaj na jakiejś polance, aby się troszkę przed nim osłonić. Jestem jeszcze w trybie wakacyjnym. Dzieci pozostają w domu. Obiecałam im dzisiaj wyprawę do lasu, więc oni teraz szykują się dzielnie, a ja wymknęłam się na chwilę, aby spotkać się z wami i podzielić Słowem Bożym. Bo to słowo, tak jak każdego dnia, pozostawiło ogromny ślad w moim sercu. I chcę się tym wszystkim, co w tym sercu odbite, podzielić się z wami. A rozpocznę dzisiaj od myśli świętego Ignacego Loyoli, którą kiedyś usłyszałam i która bardzo głęboko mnie poruszyła i którą pragnę uczynić takim drogowskazem mojego życia. Posłuchajcie. Człowiek po to jest stworzony, aby Boga, Pana naszego, chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił swoją duszę. Inne zaś rzeczy na obliczu ziemi są stworzone dla człowieka, aby mu pomagały w osiągnięciu celu, dla którego jest on stworzony. Z tego wynika, że człowiek ma korzyść z nich w całej tej mierze, w jakiej mu one pomagają do tego celu, a znów w całej tej mierze winien się od nich uwalniać, w jakiej mu są przeszkodą do tegoż celu. Kochani, to jest niezwykle bogata myśl. To jest myśl, która może stać się zasadą naszego życia i wyznaczać nam drogę tego życia. Stanie się to jednak tylko wtedy, kiedy uznamy ją, kiedy uznamy, że to jest prawda, że taki jest właśnie sens naszego życia. Możemy to zrobić, ale nie musimy tego robić. Znowu tutaj odzywa się wolność. Wszystkiego w naszym życiu musimy dokonywać w wolności. Mamy wolność wyboru. Jeżeli zgodzę się z tą zasadą, jeżeli uznam, że ta zasada mnie w jakiś sposób pociąga, to muszę zacząć też według tej zasady żyć. A ona mówi, że człowiek jest po to stworzony, aby Pana Boga czcił, chwalił i Jemu służył. I w ten sposób może osiągnąć zbawienie. Na tej drodze może właśnie osiągnąć zbawienie. I teraz wszystko, co temu celowi nadrzędnemu służy, jest dobre, to przyjmuję, to wykorzystuję. Natomiast odrzucam to wszystko, co się temu celowi sprzeciwia.
I dzisiaj Słowo Boże zatrzymało mnie na tym, co może się sprzeciwiać temu celowi. A tym czymś jest nasze ego. Nasze ego może przysłaniać w pewien sposób Boga. Może odciągać nas od Boga. Może sprawić, że my zamiast na Bogu będziemy skupiać się na sobie samych. Ego. Ego domaga się uwagi. Ego chce nas przyciągnąć do siebie. Ego chce, abyśmy się w nie wpatrywali, abyśmy ciągle mu służyli, abyśmy czynili to, co jest zgodne z jego jakimiś pragnieniami, z jego wymaganiami, z jego zachciankami. Ego porównuje się z innymi ludźmi. Ego chce być lepsze od innych ludzi. Zobaczcie, ego nas przyciąga do samych siebie. Ono ciągle mówi, patrz na siebie, patrz, czy tobie jest dobrze, patrz, czy twoja racja jest na wierzchu, patrz, czy tobie inni klaszczą, patrz, czy ciebie inni uznają. A to nie o to chodzi. Zgodnie z tą zasadą, którą przeczytałam wcześniej, chodzi o to, żeby to Bóg błyszczał, żeby to Jemu oddawać chwałę, żeby to Jemu służyć, czyli żeby ciągle się wpatrywać nie w nasze ego, tylko w Niego. I świetnie to rozumiał święty Jan Chrzciciel. Dzisiejsza Ewangelia o tym opowiada. Jan zobaczył podchodzącego ku niemu Jezusa i rzekł: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata. To jest ten, o którym powiedziałem, po mnie przyjdzie mąż, który mnie przewyższył godnością, gdyż był wcześniej ode mnie. Ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. Zobaczcie, święty Jan Chrzciciel nie przyszedł po to, aby zbierać poklask, aby to jemu ludzie służyli, aby to jego ludzie wychwalali. On przyszedł na świat w jednym celu, aby objawić Izraelowi Mesjasza, Chrystusa, który się narodził, który przyszedł, aby nas uratować. I jego życie całe było taką służbą właśnie, było takim podporządkowaniem się temu właśnie celowi, który odkrył jako cel swojego życia. Jego wybory, jego działania służyły temu celowi, aby Bóg się objawił, aby Chrystus się objawił Izraelowi. A jak to jest w życiu każdego z nas?
Ja muszę powiedzieć szczerze, że nie jest łatwo. Nie jest łatwo zapominać o sobie. Ciągle się łapię na tym, że jeszcze gdzieś tam szukam swego, że jeszcze pociąga mnie to, aby być pochwaloną, aby mieć jakieś uznanie w oczach ludzi. To jest w każdym z nas, to jest takie ludzkie. I ważne jest, żebyśmy to ciągle podporządkowywali Bogu, żebyśmy to ciągle oddawali Bogu. To nie chodzi o to, żeby o sobie zapomnieć, żeby zapomnieć o swoich potrzebach, tylko żeby to wszystko było takie zdrowe, żeby to Bóg był na pierwszym miejscu, żeby wtedy, kiedy jest taka potrzeba, to ustąpić miejsca komuś innemu, żeby przyznać komuś rację, żeby pozwolić, żeby inni ludzie też mogli się rozwijać, też mogli osiągnąć jakąś satysfakcję, też mogli osiągnąć spełnienie, żeby wspierać ich w tym, a nie tylko ciągle myśleć o sobie. Tak jak wszystko w naszym życiu, to także jest procesem, to odchodzenie od tego własnego ego, to skupianie się na Bogu, to wsłuchiwanie się w potrzeby też innych ludzi, zauważanie innych ludzi. To wszystko jest procesem i musimy dać sobie na to czas i z takim spokojem podejść do tego, że to się nie stanie od razu. W Bogu wszystko jest możliwe i krocząc tą Jego drogą, z czasem będziemy uwalniać się od tego naszego ego, a to da nam na pewno poczucie szczęścia, takiej wolności. Wyobraźcie sobie, że nie musicie zasługiwać na coś, że nie żebrzecie o miłość, że nie żebrzecie o uznanie, że nie żebrzecie o to, żeby być zauważonymi. Wyobraźcie sobie, jakie to musi być piękne. Że nie czujecie się źle, kiedy ktoś was nie zauważy, kiedy ktoś o was nie wspomni, kiedy ktoś wam nie podziękuje za coś. To jest coś pięknego. Takie chwile są niesamowite, kiedy uwalniamy się właśnie od tych naszych roszczeń, od tego wszystkiego, co wydaje nam się takie należne nam. Jak do tego dojść? Jak dojść do takiej postawy? Wydaje mi się, że Słowo Boże dzisiaj odpowiada na to pytanie. Musimy mieć taki solidny fundament, moi drodzy. Musimy mieć pewność, że jesteśmy umiłowani, jesteśmy kochani pomimo wszystko, zawsze, niezmiennie, że nasza wartość nie leży w tym, co się z nami dzieje, co robimy, co inni o nas myślą, ale nasza wartość jest taka po prostu niezależna od wszystkiego. Jest, bo jest. Posłuchajcie pierwszego czytania, w którym święty Jan próbuje nam to właśnie przekazać, uzmysłowić nam to, że my jesteśmy umiłowani.
Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Świat zaś dlatego nas nie zna, że nie poznał Jego. Umiłowani, obecnie jesteśmy dziećmi Bożymi, ale jeszcze się nie ujawniło, czym będziemy. Wiemy, że gdy się objawi, będziemy do Niego podobni, bo ujrzymy Go takim, jakim jest. Moi drodzy, jesteśmy dziećmi Bożymi. To jest niezachwiana prawda. To jest fundament naszego życia. Jestem dzieckiem Boga. Jesteś, drogi bracie, dzieckiem Boga. Jesteś, droga siostro, dzieckiem Boga. Tego nikt ci nie może odebrać. To jest taka niezwykła godność. To jest coś, czego nikt ci nie zabierze, co nigdy się nie skończy. To po prostu jest. I nakarmiony tą pewnością, możesz iść w świat i nic ci się nie stanie, jeśli twoje ego nie zyska tego, czego się domaga. To nie zmieni faktu, że jesteś umiłowanym dzieckiem Boga. Jesteś nim. I jeżeli będziemy się karmić codziennie tą pewnością, spędzać chociaż chwilę na takim, wiecie, rozmyślaniu tego, jestem dzieckiem Boga, to jest prawda, to jest fakt, to wtedy będzie nam łatwiej służyć Bogu, zapominać o sobie, nie domagać się tej próżnej chwały. Naprawdę, bo nasze serce będzie nakarmione. Syte serce nie potrzebuje pokarmu, tak? Nie potrzebuje, nie łaknie jakichś pochwał. Syte serce jest spokojne. Nie obawia się niczego. Może działać na chwałę Bożą, nie na swoją chwałę. Może ustąpić miejsca komuś, nie rozpycha się łokciami, po to, by dostać jakieś ochłapy czasem, po to, by być lepszym od kogoś. Tak jak syty żołądek, tak nie domaga się pokarmu, tak syte serce nie będzie się domagało jakiegoś uznania wśród ludzi. Nie będzie nieszczęśliwe, kiedy tego nie osiągnie, bo ono jest nasycone tą pewnością, że jego godność jest w Bogu, że jest to godność niezachwiana, której nikt nigdy nie odbierze mu. Moi drodzy, to jest chyba to, czym chciałam się z wami dzisiaj podzielić.
Postarajcie się dzisiaj znaleźć chwilę na to, żeby uświadomić sobie, że to, że jesteśmy dziećmi Boga, to nie są jakieś puste słowa. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. To jest fakt. To jest prawda potwierdzona przez Boga, przez to, że On przyszedł do nas w ludzkiej naturze, że przyszedł, aby nas zbawić, aby nas wyciągnąć z grzechu. On jest tym, który gładzi grzech świata. On jest tym, który nas ratuje. Baranek Boży. I to jest najważniejsze. I jeśli będziemy Jemu służyć, oddawać Mu chwałę, czcić Go, odrzucać to wszystko, co się Jemu sprzeciwia, to będziemy naprawdę szczęśliwi i spełnieni. Ja w to wierzę głęboko i staram się tak żyć. I kiedy moje myśli biegną w tym kierunku, aby porównywać się z innymi, aby szukać swego, aby szukać swojej racji, to wtedy uciekam się do Boga. Wtedy staram się sobie przypominać o tym, że ja mam 100% Jego miłości i że ta miłość mi naprawdę wystarczy i że ja nie muszę mieć nic więcej. Ona jest wszystkim, czego potrzebuję. I to Jemu jest należna chwała i cześć, a nie mi. Kochani, kończę, bo jest strasznie zimno. Palce mi już przemarzły. Prawie ich nie czuję, wiecie? Ale na koniec, jak zawsze, podzielę się z wami moim wierszem. Podstawa wszystkiego. Jestem dzieckiem Boga. I ty, drogi bracie, ty, droga siostro, także jesteś nim. To nie jest jakieś pobożne życzenie, oderwana od rzeczywistości mrzonka. To prawda, która zmienia życie, nadaje mu zupełnie nowy rytm. Wartość każdego z nas nie zależy od okoliczności. Nawet naszym czynom nie daje pojmać się. Ona ukryta w Bogu, nadana raz na zawsze, potwierdzona pieczęcią miłości, która niezniszczalna jest. My naprawdę nie musimy żebrać o uznanie wśród ludzi. Stawać na głowie, by zdobyć poklask, by zauważonymi być. Nie musimy zazdrościć, nikomu nic na siłę udowadniać. Rozpychać się łokciami, by ciągle z przodu być. Potrzebujemy natomiast codziennie karmić się świadomością, że jesteśmy dziećmi Boga i On bezwarunkowo miłuje nas. Potrzebujemy otwierać przed Nim nasze serca, pozwalać, by swoim tchnieniem wypełniał nas.
Nasyceni darami z nieba nie będziemy łaknąć próżnej chwały, swoim ego upajać się. Oddamy Bogu pierwsze miejsce. Pozwolimy, by to On mógł światu objawić się. Kochani, wracam do moich dzieci, jedziemy do lasu. Mam nadzieję, że nie spadnie deszcz. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam pięknego dnia. Z Panem Bogiem. Pa!